Siema, jest ten numer będzie hip-hop, będzie ten numer, będzie hip-hopu, tutaj dużo, tyle będzie, nowa nuta, rapuję ciągle na bitach, zawsze były te numery, piękne numery zawsze były, będą hip-hopowe to numery, zawsze będzie tutaj piękne numery, zawsze tu będą flow, zawsze na numerach, tempo są, skrecze są numery, są flow hip-hopu i nawinę te numery, właśnie tak to numer jest, piątek jest 28 jest listopada, jest listopad i sobota, 29 listopada i niedziela 30 listopada i zostało 2 dni listopada i dzisiaj to piątek jest teksty hip-hopowe, zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję, zawsze tu nawinę te numery, nawinę ten numer, nawika zawsze będzie grała, gra dobra nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze były nasze numery, graj to godziny, decybele zawsze tutaj były, będą tutaj na numerach, zawsze były, są. Tak, są numery zawsze będzie hip-hop, będzie więcej rapu na numer, to jest hip-hop, będzie skrecze tutaj na flow, na fonii, zawsze nawinę te numery, robię więcej rapu, to się numer tworzy zawsze, będzie na numery, rapuję ciągle na numery, godziny grają, dobre numery się ma i rapuję, o, to jest godzina, to jest 16 godzina, 16 godziny i 32 minuty, 32 minuty i 17 też, 17, 18, 19 też, 17 godziny, potem 18, tak zawsze rapowane 18, rapowane 19, rapowane 20, rapowane 21, 22, 3 rapowane, 22, 23 rapowane i 24 rapowane, zawsze będzie tak hip-hop, będzie rapowany, będzie hip-hop 24 godziny i nowe numery, pierwsza to godzina tak była i tak pierwszej godziny, pierwsza rano zaczynała się, druga rano i trzecia rano było hip-hop, zawsze będzie hip-hop, będzie czwartej, czwartej rano i piątej rano, zawsze tak szóstej rano, też siódmej rano, zawsze będzie ósmej i dziewiątej, też dziesiątej rano, 11, tak 12 też, 13, 14, 15 też, też 15 zawsze rapowane, 16 zawsze będzie hip-hop, 16, 17 też, 18, 18, 19, 20 też, 21, 2, 3, 24 godziny siema, decybele z jedną nutą będzie więcej, rapy na nuta, czy dwie nuty, czy trzy nuty, czy cztery, czy pięć nut, pięć, pierwsza nuta, druga, trzecia nuta, czwarta też, piątej nuty, szóstej, tak nuty, siódmej nuty, ósmej, też dziewiątej zawsze, ósmej i dziewiątej nuty, dziesiątej zawsze, 11 nuty, 12 też, 13 też, 14 i 15 nuty, 15 nuty, tak 16 też, 17, 18, 19 nuty, 20 nuta zawsze będzie hip-hop i numery, to jest więcej rapu, to jest traki, nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach. To są książki i teksty rapowane, utwory książki, stronice książki, będzie to nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze wkładam więcej rapu, to 24 dobry pierwszy, minuta, 2, 3, 4, to minuty, 5, 5 i 6.
minuty też siódmej, tak zawsze ósmej minuty to dziewiątej, dziesiątej, minut dziesiątej, minuty 11, tak 12, 13, 14, też 15, 16, też minuty 17, tak 18, 19, 18, minuty 19, minuty 20, 21, drugiej, trzeciej, czwartej, 23, 24, minuty piątej, szóstej, potem szóstej, dwie, szóstej, siódmej też, 26, tak minuty siódmej, ósmej, dziewiątej, dziewiątej minuty 30 i 31, drugiej, trzeciej, czwartej, 34, minuty 34, pierwszej, 31 minuty drugiej, trzeciej, 33 minuty i 34 minuty, tak 34, 34 minuty, 34 minuty, siema rap i dobra nuta, 35 minuty, szóstej zawsze będzie grał hip-hop, szóstej też, siódmej zawsze tak, ósmej godziny, godziny dziewiątej, 38, dziewiątej minuty 40, pierwszej, drugiej, trzeciej minuty, czwartej, piątej też minuty, szóstej tak, minuty siódmej też i ósmej, 36, siódmej, ósmej, dziewiątej minuty tak, hip-hopem składane 40 minuty, 41, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej, ósmej i dziewiątej, ósmej, dziewiątej też minuty, 48, dziewiątej minuty, 50, 51, drugiej, trzeciej, czwartej, 54, piątej, tak szóstej, siódmej, ósmej i dziewiątej, 58, 9 minut i 58 i 9 minuty będzie hip-hop, 51, drugi, trzeci, czwarty, 54, piąty, 55, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty, 58 i dziewiąty hip-hop właśnie taki. Tu jest.